Witam Państwa z Nowego Jorku. W tej chwili znajduję się na Manhattanie. Wracając do historii powstania Nowego Jorku, chciałbym Państwu przekazać kilka ciekawostek. Także historyczne korzenie Nowego Jorku sięgają 1624 roku, kiedy została założona jako faktoria handlowa przez holenderskich kolonistów. W 1626 roku, przepraszam, nadali nazwę Nowy Amsterdam. W 1664 roku kontrolę przyjęli Anglicy i nadali nazwę Nowy Jork. W 1790 już roku stał się Nowy Jork największym miastem Stanów Zjednoczonych. Od 1785 do 1790 była stolicą Stanów Zjednoczonych. W tej chwili oczywiście stolica Stanów Zjednoczonych. Mamy stolicę Waszyngton. Proszę zobaczyć, jak tu mamy na tym Manhattanie pięknie. Wieżowce pną się do nieba. Trudno sięgnąć wzrokiem. Turystów i nowojorczyków na spacerze bardzo dużo mamy, oczywiście teraz niedzielę. Tu proszę zobaczyć na taki piękny, współczesny budynek. Wszystko jest pięknie, wakacyjna atmosfera. Tu jeszcze Państwu pokażę, jakie tutaj proponują nam samochodziki piękne. Proszę, proszę. Proszę, proszę. Akurat tutaj mamy Lexusa wypasionego. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę miłego dnia.